Siema widzowie, widzi. Dzisiaj jak już mam odblokowaną całą mapę, tylko sobie wezmę trochę bardziej, żeby było jeszcze bardziej cicho. Także mamy takie fajne już bronie i mamy też nową mapę. Możecie sobie ją zobaczyć. No tak, odblokowałem ją, nie było jakoś, nie było łatwo, bo trzeba było zrobić w cholerę na według mnie ciężką misję na poprzedniej mapie. Nie, więc no. Szkoda, że tego nie nagrałem, bo w sumie nawet mogłem nagrać, ale coś trudno. Ale nawet jak sami widzicie, ta mapa mi się mega podoba. To można, do tym można iść. Okej, no. Mamy tutaj dużo rzeczy nawet do porobienia w tej mapie. Znaczy to będzie ten... Nie ma minikara, szkoda. Wyobraźcie sobie widzowie, że sobie wstajecie, patrzycie, a to kurde wam takie auto, takie coś stoi. Ja to zabieram. Tu mieszkać chcę, a nie kurde jakieś rzeczy mi ci robiło, no. A da się tym do wody wjechać? Co się stanie, jak ja bym tym do wody wjechał? Oj, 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 coś się... Coś się chyba zepsuło, a wiecie co? Wiecie co ja zrobię? Wiecie co ja zrobię? Wysadzę wszystko C cztery. Moja ulubiona rzecz, jaką najbardziej lubię robić. C cztery wszędzie. No i jeszcze na schodach. Bum, będzie duży bum, bum, bum. Dlatego sorki, roślinki, ale tegoż to zaraz nie będzie, więc możecie się pożegnać z tym pokoikiem rośliny. W ogóle z tym miejscem można się później pożegnać. No to wszystko trzeba się rozsadzić. A nie tylko dwie rzeczy się rozsadzą i koniec. Pisała, mnie to nie obchodzi. <clears throat> No patrzcie, szykujcie się i patrz co się dzieje, patrz co się dzieje. Wszystko wybucha. Nie no, cudownie. Tylko jeszcze wystarczy, żeby to się też rozwaliło, nie? A tego tak mało postawiłem? No nie mówcie. Ła, ła! Co jest? Tak H P straciłem. Okej. Sama też widzicie, mam, widzę taką specjalną broń jak nasz ulubiony shotgun. To shotguna nie znał, nie? Możemy też zrobić tak. Ale tylko tym niszczymy anteny. Więc no. Co tu się dzieje?
Jezus, jak to pot... Ile tego idzie stąd, wy to widzicie? Kiedy kurde, te, to wszystko to są kurde e, dzieciaki szkolne, ale kiedy macie paczkę chipsów, nie? Kiedy otworzycie paczkę chipsów, nie ma. Nie ma otwierania. <laughs> To nawet fajnie jest to zrobione, że te szyby są same zamykają, to jest żeby oni nie dopadli. Jeszcze raczej dopadną. Jezus. No dobra, ale polećmy sobie na górę. Hop shotgunem. Zobaczmy tam gdzieś. Jakieś fajne miejsce, poszukajmy go. Czy te windy w ogóle działają? Czy te windy w ogóle działają, czy... Tutaj nic prawie nie działa. W górę. Siema winda. W dół. Chcę iść na dół, no to... Nie wiem, zamknę sobie za sobą może drzwi. Kurde, ale ja wolny jestem. Nie wiem czemu, ale okej. Jestem bardzo, bardzo wolny. Lecimy jeszcze niżej. Okej, mamy tutaj taki, taki dziwny pokój. Okej, puszczamy bomba, to mam boom. Jezu, jak to się rozwaliło. No ja używam naszej ulubionej broni, czyli spalacza domów. Vacuum clearem wszystko czyścimy, ile tego jest, Jezus. Mam psa też, ale psa już się nie liczy. Jakie to jeszcze mamy broń? Czekajcie. Aha. Oho, zenitka moja ulubiona. Moje ulubione to zenitka jest. A no jak to wszystko rozwala. Mogę w wodę strzelać. Strzelać się nie liczy. Jezu, samego siebie strzelam. Czekajcie, coś tu jeszcze mamy, jakąś... Mm, firefighter. A jakoś to dobre jest. Możemy sobie nawet pojeździć, zrobić sobie wyścigi, tylko że takie bardziej niebezpieczne wyścigi. Czekajcie. I BUM! Okej. Jest dużo boom, bo zrobimy jeszcze tak. Porespimy milion C cztery. I patrzcie, jak to wybucha. No i to się kurde zła zabawa. Oznaczone przeze mnie. Że tu ja tu... Jak ja z tego korzystam, to H P tracę chyba. Nie tracę.
Okej. Pieseł! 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 Minocha! Minocha! Bo mu się strzeli. Hop. Nie wiem, ten piesek jest niezniszczalny. Piesek! A zróbmy, żebym on poczekał. Masz czekać, psie. Ty masz ze mną nie chodzić teraz, kumasz. A weźmy, ej, weźmy sprób... To tam się już faktycznie pali. Ej, bo ja pożar chyba wywołałem tym pistolecikiem, o tym. Jakby ja pożar <laughs> wywołałem. Ale to dziwnie wygląda. Strzelasz ogniem. No teraz to faktycznie jest tego ognia dużo. Gdzieś tu się podoba. Okej, nie mam pytań. Jak ja bym był strażakiem, to to by... Czekajcie, zróbmy tak, że podpalę wszystko i muszę to, teraz muszę to ugasić. Dobra, tutaj w kuchni jest chyba najwięcej jarania. Trzeba całą kuchnię ugasić, bo kuchnię też się pali. Jezus, się tego ognia, Jezus, ja to ugaszę, to już pół świata minie. Ugaszona cała kuchnia jest już ewidentnie. Będzie następnych pokoi tutaj na korytarzu jakoś nie ma tutaj za dużo. Tutaj jest dużo ognia, tutaj muszę to przyznać, że jest bardzo dużo ognia. Dobra, zgaszamy to. No nie, nie chce się to zgasić, no halo. No dobra, tutaj chyba raczej... Ognia, da, tutaj ognia na razie nie ma. W salonie go jest dużo, dobre, w salonie prawie go jest dużo. Czyli nie tak bardzo, bardzo dużo, ale sporo. Mamy drona, to weźmy poszukajmy sobie jeszcze. Czy gdzieś jeszcze się pali? Chyba tak. Co? Okej. Nasze trzecie... Już jakoś na trzecie piętro, nie? No, w tą stronę idziemy. Tu jest drewniane coś, nie? To tam to jest drewniane coś. Tak, to to. I to podobno się calutkie pali. Nie, bo tam, dobra, szybko tam muszę iść. Straż, kurde, straż.
Strażak sam. Jestem. Kurde, jestem strażak sam. Tu się chyba najwięcej pali, o ile się nie mylę. Jezu, ile tu jest ognia! O, to widzicie w ogóle. A weźmy sobie Firefighter, on jest dobry. Firefighter. To jest Sigma. Papa, pożegnaj się ogniu z życiem. Nie mów, że tu w wentach jest. Weź nie bądźcie amogusami. Ogień, weź nie bądź amogusem. Tworzysz to? Czekaj, bo tam gdzieś wchodzi. Czy jest spadek totalny? No, tak wygląda trzecie piętro, bo małym pożarze. Małym. No, nie było za fajnie, kiedy jak to się zapaliło. Ale no nawet to, wiecie co? Teraz widzę jeszcze raz podpalam. Kabum. Później będę miał dużo to. To chyba no, ile się coś tam jeszcze podpali, to jeszcze więcej ognia, tam jeszcze ogień. Wszędzie ogień to mój żywioł. Tu jest ogień? Może coś się by tu zapaliło? Fajnie by było. O, tutaj, o, tutaj zapalić by. A, oczywiście chyba dobra, gdzieś. Nie wiem, ten pokój może bym jeszcze zapalił. Windę? Windę totalnie już zepsułam. To przez ten ogień, bo ogień jest taki silny, wiecie? Co tu robi winda? W górę. Chodź tu, windu. Okej, dobra, to wolę zgasić ogień. Zacząć go gasić. Sorry, fire, firefighter. Jest mega O P na ogień, no. Kurde. Pożegna się ogień z życiem. Dobra, mamy to zrobione. Idziemy teraz na dół. Na dół. A teraz leci w górę.
Szukamy ognia. Dobra, to już jest zgaszone. No odpali, tylko ja nie wiem, jak tam pójść, nie? A jak ja jeszcze paliłem, bo już zapomniałem dosłownie o sklerozę. A tu się jeszcze w salonie się coś tam pali, ale bardzo mało. Chyba to tylko zgaszamy. Ogień koło wody, co brzmi dziwnie akurat, ale okej. Zgaszony. Um, tu się du... No tutaj malutko się pali. Gdzie się najwięcej pali? Najwięcej się pali na tej ścianie. Zgaszone. Sprawdźmy tutaj. Ale fajny film na wodzie. Takiego się oblewam pianą i znikam. Nie. Kurde, ja mam laga. Gdzie teraz? No idziemy jeszcze zgasić to. Kurde, jak to świeci. Ech, nie lubię światła. Jezu, jak to świeci. Matko, moje oczy. Chyba gdzieś się jeszcze pali, ewidentnie według mnie. Okej, tam się też pali, ale malutko to już się gasi tam. Tylko jak tam wejść, bo ja zapomniałem już w ogóle. Firefighter was gasi, koledzy. Dobra. Gdzieś się jeszcze pali, a to na dole właściwie mam jedzenie. Chyba pamiętam, tam się, tak, tutaj się jeszcze pali. Weźmy, polećmy tutaj już. Hmm, tutaj szukałem. Czemu ja przez ścianę przeleciałem, wy to widzieliście? Bez jaj, to zbugowane jakoś. Przez ścianę sobie przeleciałem po prostu. F B I, kurde, zgaszamy, kończymy tę imprezę, koledzy.
W ogóle coś fajnego było? Raczej nie. No fajnie, niby pokój, co sobie zrobić, zaraz zmieniamy mapę. Niby bardzo fajna mapa, ale... Hmm. Może zagrajmy sobie jakiegoś moda. Czyli Balisko. Może Balisko to jest prawie niemożliwe do zrobienia według mnie. F B I pod schodami. Kolejny drugi raz F B I. Zmieniamy na default. To się pojawi Balisko, no. Jak był Balisko V trzy, to już by była totalna śmierć. Idzie, jest tu? Czekajcie. No, jest, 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 jest. Idziemy do bunkra, albo jednak nie idziemy do bunkra. Czy mam jakąś nową broń? Shotgun. Nie bijesz mnie, kolego. Wcale mnie tutaj nie ma. Rozumiesz, kolego, mnie tam nie ma. Po co wystrzeliłeś jakieś kurde klocki Lego? To sobie przybliżmy to. No Balisko jest coraz bardziej zniszczone, jak sami widzicie. Jeszcze mu zniszczyć skrzydła przeklęte. No kurde, jak ono unika tych ataków. Jeśli widzę to, co teraz sobie, to jest według mnie tak ten plan na zniszczenie Balisko, raczej taka taktyka bardziej. Sobie wymyśliłem, bo on naprawdę dobrze działa nawet. Tylko... Pieseł. Strzelasz, co ja ci zrobiłem, chamie niedogodny? Szybkie kupa, no. To jest szybka kupa totalnie. To znika w teksturach. To był nuke chyba. Tak, ja od tego umarłem właśnie. I'm you can. Ale on, ale ono się tak balisko, jak ono się wkurza, to trafisz mu raz w łeb.
A ten domek jeszcze... Pieseł. Jakie cudem my dalej żyjemy, kiedy ja tutaj wal- samolot walczę z takim dużym robotem, widzowie. I tak by właśnie to wyglądało. Cały ten robot już by był dosłownie ledwo żywy, gdyby jeden z takich samolot jak ja, szybki, cały czas by w niego trafił i by był bardzo szybki, wiecie? No i co uciekasz, kurde, pokonany został. Chodź, pieseł, wychodzimy. Pieseł! Daj mi wyjść. A, będzie przy... No, albo ja cię zrobię na C cztery. Chcesz być C cztery? No właśnie. No właśnie, chcesz być C cztery? Się robi, pieseł. Nie słuchasz się mnie, będziesz C cztery. To twoja kara. Jeszcze jak na mnie gapiłeś. Wszystko. Więc będziesz C cztery, kolego. Ma, nie masz już na ogonie, kolego. Nie masz już na ogonie C cztery. Masz sam się stać C cztery. Chodź za mną C cztery jedna. A nie, okej, okej, można i tak. Bum! Bum! Aaaa, umieraj, psie niedogodny! Umieraj, psie niedogodny! Umieraj, psie niedogodny! Co tu się stało z tym? Ej, mnie ciekawi jedna rzecz. Co jakby ja bym wziął to i bym wszystko spalił. Yes! Fire, I like fire. Jezu, jak to wybuchło. Fire in the hole. Sprawdźcie, czy coś jeszcze tu jest. Czy ja już wszystko tutaj się... Uuu, nie ze mną, koleżko, te numerki. A możemy to rozwalić, czemu by nie, to jest i tak słabe. I po co komu taki dźwięk w centrum świata? Jakiego świata, Jezu? Miasta, mini miasta oczywiście. Rozwalamy tą wieżę, nie ma żadnych kurde latar. No, my wiatr. Słuchajcie, widzę, my latarnię lubimy, my latarnię nie lubimy. No i teraz latarnia. Pustka. Z tych wszystkich domów będzie pustka. I patrzcie jak dostanie, patrz jak dostanie. Czekajcie. Boom! Aż się rozstawił niby. Jest ciepło, zimno, ale tu jest zbyt du- bardzo duża. Jest tak gorąco, że się w głowie widzowie nie mieści, nie? Myślę, że ktoś wam mówi stój i tak coś ma. I tak robi boom i wy się spalacie, nie?
Ja tego nie polecam trybu, to jest nudne. Ja w to też grałem w to, ale to też jest nudne. To jest według mnie jest mega fajne. Taki, taka mapa jedna. Nowy Jork. No ja w to też widzę wygrałem, ale to jest mega, mega słabe. Pokazać wam. Ja tego dużego robotka mam na dwa, na dwa, nie wiem, chyba tak, na dwa, na dwa strzały, macie? Czy on ma cokolwiek? Aha, on jest taki słaby. Czy ja go mogę... Aha, mogę go na łat-, z łatwością zniszczyć. Żaden problem. Z pokonaniem dużego robota. Robot podpadła, teraz rozwalam mu łeb. Mega trudne, wiecie, naprawdę, kurde. Trudniejszego się nie dało. Balisko? Balisko strzeliłby dwa szoty i on by się już rozpadł, tak jak ja teraz go rozwaliłem. Bez jaj, no mapa jak mapa, nie? Gigantyczna i to mega, mega gigantyczna mapa. Ale to, co tam Tytan ma, no to jest dosłownie nic. W ogóle on jest dziesięć razy mniejszy od tej całej mapy. Mapa jest taka gigantyczna. Blum. Dobra, idziemy zobaczyć kolejną mapę. Zobaczmy za kosmonauta. Co to jest za kosmonauta? Albo czekajcie, mam jeszcze taką jedną mapę. O, Meksiko. Meksiko ja w ogóle pobrać dosłownie nie mogę, no. Patrzcie, klikam zasubskrybuj i to się nic nie włącza totalnie. I mam jeszcze taką jedną mapę raz. Russian Town. Rosyjskie miasto. O, patrzcie, my se, my se graliśmy, kurde. Czekajcie, weźmy ten fotel tak postawmy, żebyśmy mogli sobie pograć. Pogramy, kurde, w Minecrafta i zrobimy sobie live'a. A co tutaj? Co będę marnować prąd? Jak to wyłączyć? To.
Даже не о чем говорить.
Macie z... Chyba nie da się tego wyłączyć. No, trzeba zniszczyć tak. No i siadamy i gramy, kurde, w Minecrafta. No. Normalny człowiek. Przecież klawiatura jest dwa D klockiem, to i tak pogram naszą myszkę też. Ale pi, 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 pi i przeszła Minecrafta. Idziemy dalej.
Kurde, no co ty tu robisz, pieseł? Pieseł jest o dziesięć razy większy od tego całego miasta. Aha, i tak wygląda rosyjskie miasto, mówisz? W ogóle niedocenione. W ogóle. Czemu to... Z, to, to mogę to sfotografować? Mogę chyba fotografować. A to ja coś im napiszę.
Магазина необходим пакет документов Санпин двадцать два. Комитет управления напоминает о недопустимости выражения недовольства чем-либо. Каждый нарушитель будет рассмотрен на органы. Помните, что штраф за воздух. Напоминаем, что если будет выявлено превышение
Sprzedawcy tego sklepu.
согласно штрафному Конституции номер двести двадцать восемь, по любому вопросу вы будете отданы на органы. Любой комитет местной администрации.
A ja już ja nie umiem rysować, ale jakoś to chociaż wygląda, nie? I buuu, i nie ma sprzedawcy. Nie ma żadnych rosyjskich napisów, ja nic z tego nie rozumiem. To był Putin chyba. Nie, Putina nie ma. Bum. O, się rozpadł. Oj, patrzcie, strzelę raz. I go wykończę kombo, kurde. Patrz, jak ja umiem robić kombo. Kombo. O, ale się to fajnie rozpada. A nie mówcie, że ja aż jakiś budynek zniszczę przez te latające cośki. Mogę to podpalić chociaż? Ja mogę. Ja czekać, widzę, ja tu mam lepszą rzecz do podpalania. No i się pali, kurde. Tam też się pali. A zróbmy tak, że calutkie miasto się paliło, dawaj go. Ale że calutkie miasto się paliło, to też. Dobra, Hogigana używamy i lecimy do góry. Wiesz, pieseł? Sprawdzimy, czy się zapaliło tak jak ja chciałem. Znaczy nie podpalimy raczej całego miasta, ale... Ha! Zniszczymy je! Uuu, ale to rura się rozwaliła. O Jezus. Co on tu pisze? Hello, ej kolego, co ty tu mówisz? Podpalamy, ale nawet nie jest tam pisało, mi to i tak nie obchodzi. Za bardzo. Co on napisał? To to też nie obchodzi, kolego drogi. Aha, zniszczę schody, okej, to użyjemy sobie Hogigana. Czyli to ma być podobno gigantic. Gigantic.
Okej, ja przelatuję przez tekstury, więc beka. O, po co tam drabinka jest? Po co tu jest ta drabinka? Jaka drabinka, Jezu? Drabinka. Po nic jest tu. Drabinka, kurde. Kolejna jest. No i po co? Nie potrzebuję żadnej drabinki. U kurde, jak Batman się ciągniemy, widzowie. Jesteśmy Batmanami. Ja jestem Batmanem, widzowie. Czy to już jest koniec tego głupiego budynku, bo większego na P S chyba nawet nie dało? To już koniec jest go, czy jeszcze... Nie, oczy... Czekajcie. Albo jednak tak, to jego koniec jest. Uff. Duży kolega był. I dobra, to jest faktycznie wysoko. I powiedzcie mi, co tu robi auto? Czy ja mam je zrzucić, czy o co chodzi? Aha, i tyle z tego. I co, mam jakieś miały być, nie wiem. Się miało spać? No może się spalić. Mm. Nie wiem, co tu wybuchło. Czekajcie, bo ja tego nie podpaliłem. Czy tamta rurka jeszcze działa? To już raczej to nie zadziała. Raczej to nie zadziała. Raczej, raczej, raczej to już jest koniec tej rury. O. O kurde. Co na mnie spadnie? Nie, to spadło tam, okej. Okay. Kurde, no jest tutaj zrob... Czy ja mogę wziąć? Sobie z tego strzału, no. O kurde, dobra. Dobra, to był w sumie taki krótki, znaczy nie krótki bardzo jakiś film. O, jeszcze to to. I na koniec filmu jeszcze mam taką jedną fajną rzecz do zrobienia, czyli wyjść. I zrobimy tak. Um. Tak! <laughs> A i życzę dobrego dnia.